Witajcie ziomeczki, z tej strony Happy Ty. Dzisiaj zagramy sobie w Brawl Stars. Jak mogliście usłyszeć w tytule, zobaczyć w tytule, wbijamy dzisiaj Bo. Naprawdę, wbijamy Bo, w końcu. I pomoże nam w tym moja szczerze ulubiona do showdowna postać, czyli Dynamike. Więc przejdźmy do rozgrywki i jeżeli nam się uda, będziemy już grać Bo w następnych rozgrywkach. Więc szczerze, <laughs> tylko tyle mam do powiedzenia odnośnie naszego celu na odcinku. Ale chciałbym was o jedno zapytać. Podoba wam się aktualizacja letnia? Mi bardzo. Ogólnie sam wygląd sklepu, samo to, że nowa, bardzo fajna postać jest darmowa, bo za pucharki, to jest super. I samo to, że jest więcej prócz jednej mocy do dodatkowej mocy do brawlera od dziewiątego poziomu mocy. No nie! Ech. Mogłem to rozegrać. Dobra, może mi to zajmie troszkę dłużej niż jedna rundka. Ale i tak to nic. Tak. Przed odcinkiem super mi szło, a teraz no. Nie. No dobra, jeden power cube, tam był ból gdzieś. O, tam na dole jest. Okej. Dwa bóle się biją. O nie, problemy z internetem. Nie. Błagam, nie. O nie. Co jest? Halo. Bez przesady. Dobra, wracam po krótkim cięciu. Już naprawiłem problem z internetem. Niestety przez to straciliśmy pucharki, bo jak dla wszystkich działa to, że jak bot gra, to im nie zabiera ani nie daje pucharków, to mi to akurat działa w ten sposób, że mi nie daje.
<laughs> Dobra. <clears throat> Kogo my tu mamy? Czyżby Shelly? Ta. I Colta. Fajnie. Dobra, darowaliśmy życie Coltowi. No, mógł tu nie wracać. Dobra, jak na razie zostało sześć osób. Jeżeli zajmiemy pierwsze miejsce, automatycznie mamy Bo. Na co szczerze liczę. Wow! No nie! Super. <clears throat> Dobra. Ech. Teraz drugie miejsce. Albo trzecie. Na trzecim byłoby idealnie. Na drugim byłoby jeszcze lepiej. No. Nie będzie mi tu skakał żaden Barley. Ja osobiście nie lubię tej mapy na showdowny. U. Zostawił nas w spokoju, fajnie. Z Bandit trzej się bije. O. No chyba was coś... Hmm. Codzienność nagrywania. Przed nagrywkami super, świetnie, wbijesz od razu. A na nagrywkach? Przegrasz, przegrasz, nigdy tego nie wbijesz.
Dobra, odwal się. No i patrzcie, na chwilę robię cięcie i co? I super idzie. O tym właśnie wam mówiłem. Okej, jesteśmy bardzo blisko naszego celu. Czy ty naprawdę? Jeden pucharek. Jeden głupi pucharek przez tego bula z krzaków. Dobra, wkurzyłem się. Dla buli nie ma litości. Nigdy nie było. Nie było, nie ma i nigdy nie będzie. Spadaj, ból. Dobra, cel osiągnięty, zabijaj mnie. Skończ moje cierpienie. Dziękuję. Już nie chciałem się z nim użerać. Najważniejsze jest to, że zdobyłem te dwa pucharki i możemy, no nawet trzy, odblokować Bo. Tak! Na to wszyscy czekali. Tak! Ja! Super! Wbijaj Bo. Skrzyneczka w nagrodę. O, akurat doba punkty. O, i wracając właśnie. Wtedy miałem wbijać ostatnio na dziesiątą rangę wszystkich brawlerów i udało mi się. Jak widzicie, wszyscy powyżej dziesiątej. Teraz doszedł tylko Bo.
To zagramy może sobie jedną, dwie, trzy rundki, bo <clears throat> na solo showdownie. <clears throat> No zobaczymy, jak się gra, bo no, wy sobie chyba ze mnie jaja robicie. O, a pamiętacie w ogóle Krzysieku? Nagrywałem z nim niedawno. No może trochę dawno, ale nagrywałem. I nasz kumpel, jak ja już mam Crowa, to on trafił sobie niedawno Leona. Nieźle, co? No, a zabiliśmy najnowszą i moim zdaniem jedną z, z najfajniejszych postaci w grze. Ej, nie no, co jak co, ale bo się bardzo fajnie gra. No. Okej. Łap tam miny. Tara. <laughs> Ale śmiesznie. Kolejny tik. Jeszcze jeden. Trzeci tik już nam się trafia. No. Jednak ten próg trzech tysięcy pucharków robi mi to o wiele mocniejszych przeciwników. Rzeczywiście. Ale nam to nie straszne, prawda? No. Przestraszył się miny i nie wiedział, co robić. Serio tik? Yeah. Kurde. Zapomniałem, że tamten tik we mnie strzelił. No, ale drugie miejsce. Fajnie, fajnie. O, jak możecie zauważyć, Krzysieku chce do nas dołączyć. Tutaj fajnie. Ja go na razie zjejwuję, bo nie otrzymałem jego zgody na to, żeby wystąpił w odcinku. A on jest na to bardzo wyczulony. Więc lepiej z nim tutaj nie denerwujmy go i rozumiecie, o co chodzi. Żeby nie było, że potem nie będzie chciał nagrywać w ogóle. O, już tik na start gdzieś tam jest na górze. O, Bibi.
Bibi, poczekaj chwilkę. Nic ci złego nie zrobi, tylko cię zabije. A i w ogóle jak mogliście zauważyć, jak wam pokazywałem, że wszystko mam na dziesiątej randze oprócz Bo, to trafiłem też niedawno Daryla. W końcu. Każdy ma Daryla, ja nie miałem i w końcu mam. Dobra, tak chcesz się bawić, Tick? No, ja ci dam zabawę. No, ty chyba sobie jaja robisz. <laughs> No i moje bomby mnie pomściły. No, druga ranga, fajnie. To teraz otwórzmy sobie skrzyneczkę. No fajnie, gemy. No a moim zdaniem ten sklep wygląda o wiele lepiej niż poprzedni. Nie, nie dzisiaj. Może kiedyś, ale nie dzisiaj. No fajniutkie są skiny. Do Colta sobie właśnie dzisiaj kupiłem tamtego czarnego, takiego, no szczerze każdy go ma, ale fajnie chociaż jednego mieć. No i teraz zagrajmy sobie jeszcze jedną walkę i otwórzmy skrzyneczkę. I ogólnie piszcie w komentarzach, czy chcielibyście, żeby w następnym odcinku wystąpił ze mną Krzysieku, to może go to trochę zmotywuje. O, o, o wilku mowa, Leon. <laughs> Kurde. Nie zdążył mi się strzał naładować. No, bo powyżej trzech tysięcy pucharków już się ciężko gra. Ale fajnie sobie mieć brawlera za trzy tysiące puszek. No, tak patrząc na czas nagrywania, to możemy sobie zagrać jeszcze jedną ostatnią walkę, którą może wbijemy kolejną rangę na bo. Jak wam obiecywałem, <clears throat> nowy brawler. Oczywiście wbiję go poza odcinkiem na ósmą rangę. I mam też nadzieję na dziesiątą. Okej, teraz się nie poddam, Tick.
Oj, oj, oj. Dobra. Zjechany przeze mnie, zabrałem do tego Tika killa. O kurde, kur-, o kurde, no teraz muszę uważać. Ech, kurde. No, moim zdaniem Tik to jest taka O P postać, plus to, że jest jeszcze na progu pucharków. No, mam nadzieję, że kiedyś w przyszłości, z tego co widzę bardzo dalekiej, wbijemy Tika i będziemy mogli nim pograć. A na ten moment naszą postacią za dużą ilość pucharków jest Bo. Więc do usłyszenia. Żegna się z wami Happy Ty.